Na moim kanale się zobaczycie film program Drama Lula, film i Jak we śnie dwa tysiące
Do you remember the young man sitting at the table next to us in the bar?
A little.
I can't help but seeing him when we fuck.
I'm the family doctor. I had to make an appearance. Have we met before?
Wanna come to my place?
What would we do at your place?
No weird stuff. Only what the is offering.
Why don't you get undressed?
The nightingale has flown back to Berlin.
I've seen a lot in my days. But this...
I'm curious. What are we talking about? A secret party? An orgy? Some sort of ball? I need a cloak and a mask.
I never would have thought that the doctor is one of us.
Who the fuck are these people?
There's still time for you to leave.
I'll take my chances.
The decision has been made.
When was the last time, Jacob? Were you thinking about those two girls when we had sex? Did you want to fuck them? Are you afraid of me? Jacob, I love you.
If it's nothing more than desire, it's not real.
Here I am. You can have me.
Stop the car! Stop the car!
Need your help.
All that we see or seem is but a dream within a dream.
Niestety kolejny film Polak i Kaposta Linii, ponieważ jeśli to jest fajny film erotyczny, romantyczny, nie za bardzo. Erotyka i seksualna miała być, niech to krzesze. Mamy już na początku scenę pokazującą i łóżkową, niestety wszystko jest to skrócone około pół minuty, minuty i już mamy kolejną scenę. No, na tym polega film, robienie filmów erotycznych. To powinno być pokazane skompresowo, a nie dają nam tylko pierwszą procent z całego filmu. Tych scen też zbyt dużo nie ma. Niestety mamy kilka tam szkary sceny, które mogły być dobrze rozwinięte niestety przez twórców, którzy no przyrobili się tej produkcji. Nie przyłożyli zbyt dużej uwagi w scenach erotycznych, jest to wszystko skrócone i płytkie niestety. I z filmu i erotycznego, seksualnego robicie trochę film kryminalny, ponieważ nasz lekarz postanawia prowadzić swoje prywatne śledztwo na temat polskiej kłódki.
No jak mówię, kilka scen jest pannych, które mogły być bardzo dobrze pokazane i wykorzystane, niestety tak nie jest, są wykorzystanego kilku pięćdziesiąt procent na przykład to są film bardzo dużo film ciągnęła i pałka. Oglądamy film przez trzy na dziesięć, takie sobie kino, film na raz. Ok, to tyle, do zobaczenia na kolejnym filmikach na moim kanale.